Galeria pod Gołym Niebem jest to inicjatywa wolontariuszy fundacji. Wywodzi się właściwie od takiej akcji studentów Akademii Sztuk Pięknych, kiedy potrzebowali pomocy dla swojego chorego kolegi i wyszli z taką inicjatywą.
Dzieje się dobro to przede wszystkim. Zbieramy na podopiecznych Fundacji Pani Ani Dymnej, na osoby dorosłe z niepełnosprawnością intelektualną. Można nabyć przedmioty zrobione przez właśnie naszych podopiecznych oraz przez różne firmy, które nam je podarowały.
Można dostać tutaj coś unikatowego, zrobionego własnoręcznie, często przez bardzo znane osoby. Mamy na przykład obraz Jana Kantego Pawluśkiewicza, więc to jest taka perełka.
Myślę, że Galeria pod Gołym Niebem ma wspaniałą lokalizację. Są to piękne krakowskie planty, które przyciągają wielu turystów.
Na to pracował cały sztab ludzi oczywiście, nie tylko pracowników, ale również wolontariuszy mimo wszystko, a także zaprzyjaźnionych naszych fundacji, między innymi Pokojowy Patrol oraz Grupa Santander, która też tutaj działa prężnie. Jest tutaj taka strefa relaksu, którą oni organizują, więc naprawdę się dzieje dużo bardzo dobrych rzeczy.
To, że tutaj jesteśmy, myślę, że to nie jest przypadek, dlatego że w codziennym takim pędzie biznesowym każdy z nas poszukuje takiego miejsca, gdzie by się zatrzymać.
Można przelać oczywiście pieniądze na rzecz fundacji, ale większą frajdę przynosi, jeśli my sami chcemy udzielać się, zrobić coś ze swojego serca. Nie wyobrażam sobie nie być tutaj dzisiaj podczas tego festiwalu Zaczarowanej Piosenki. To jest ogromna przyjemność i, i radość.
Serdecznie zachęcamy wszystkich do, do dzielenia się razem z nami dobrem.